Krzysztof Bosak wraz z posłami Konfederacji ostro o Donaldzie Tusku. Mówią głośno w Sejmie, że Niemcy podsyłają nam nielegalnych uchodźców. Polsko, obudźmy się.
Wysoki Sejmie, w Nowem doszło do kolejnego morderstwa popełnionego przez nielegalnych imigrantów. A właściwie to ze działań Straży Granicznej wiemy, że wielu z nich, z tej grupy Kolumbijczyków, przebywało w Polsce legalnie, ale nie wszyscy. To klasyka, jeżeli chodzi o informacje z kontroli przeprowadzanych przez Straż Graniczną. Kontrolowane są firmy zatrudniające cudzoziemców i w praktycznie każdej z nich okazuje się, że część personelu pracuje legalnie, część nielegalnie. Państwo rządzone najpierw przez PiS, teraz przez Platformę, PSL, Lewicę i Polskę 2050 poniosło porażkę w kontroli legalnej imigracji do Polski. Selekcja tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają, była i jest fikcją. Polacy w zakładach mięsnych, notabene posiadanych przez niemiecki kapitał, zwalniani są albo straszeni zwolnieniem i zatrudniani w ich miejsce są Kolumbijczycy, którzy pozwalają sobie na słowne molestowanie pracujących tam kobiet. To wiemy od osób pracujących w tych zakładach. Wy ponosicie za to odpowiedzialność. Albo ta polityka się zmieni, albo Polacy was zmiotą.
Szanowni Polacy, ja chciałem podziękować wam za obronę polskiej granicy i podziękować Ruchowi Obrony Granic i oddać głos temu, który obronił polską granicę, Robertowi Bąkiewiczowi, który w tej chwili podziękuje Polakom.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować polskim patriotom, obrońcom polskich granic, którzy wtedy, kiedy państwo polskie abdykowało, stanęli i bronili, pilnowali polskich granic. Dziękuję wam wszystkim, dziękuję wszystkim tym, którzy nas wspierali. Zatrzymamy pakt migracyjny, zatrzymamy masową migrację, uratujemy Polskę, uratujemy nasz dom. Dziękuję.
Bardzo, szanowni państwo, dziękuję, a szanownych posłów, którzy przeszkadzali, zapraszam jutro na godzinę 16 na posiedzenie Parlamentarnego Zespołu Ruch Obrony Granic. Kilkudziesięciu Polaków, patriotów, którzy bronili granicy, kiedy wy zdezerterowaliście, wtedy wy, kiedy odwróciliście się od Polaków i wpuszczaliście nielegalnych imigrantów, będzie jutro.
Zapraszam panią poseł Sprawiedliwość. Nie widzę pana posła. Zapraszam panią poseł Annę Gembicką z Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszam. No to zmienimy kolejność. Pani Gembicka najpierw. Bardzo proszę. Skoro już Już powiedziałam, że pani idzie, a pani Polak zaraz. Może tak być? Dobra.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, przypomnijmy kilka faktów. Platforma teraz udaje, że broni granic, a prawda jest taka, że to wy mówiliście, że Polska jest w stanie przyjąć każdą ilość nielegalnych imigrantów. To Tusk straszył Polaków karami finansowymi za sprzeciw wobec paktu i uroczyście unieważniał referendum. To Bodnar powołał zespół do spraw ścigania żołnierzy i strażników granicznych, którzy bronią naszego bezpieczeństwa. To Jachira i Zielińska domagały się ścigania policjanta, który strzegł porządku na granicy. I to wy finansowaliście zieloną granicę. To Tusk mówił, że mur nie powstanie i Platforma głosowała przeciwko bezpieczeństwu Polaków. A teraz mówicie, że jesteście przeciwko paktowi? Przecież Tusk mówił, że będziemy jego beneficjentami. To co, przestaliście się zgadzać ze swoim szefem? Miejcie trochę godności i zacznijcie realnie chronić polską granicę, bo to nie jest żadna łaska z waszej strony, tylko wasz obowiązek.
I zapraszam panią poseł Elżbietę Polak, Koalicja Obywatelska.
Niemcy nie potrzebują paktu migracyjnego, żeby przepychać do Polski tysiące nielegalnych imigrantów. I bez tego dokumentu przepchnęli do Polski kilkanaście tysięcy nielegalnych imigrantów za waszych rządów, powołując się na konwencję dublińską oraz wspólny europejski system azylowy. A co będzie, jak pakt migracyjny wejdzie w życie w 2026 roku? Kryzys migracyjny wydaje się obecnie największym zagrożeniem dla bezpieczeństwa i zachowania ładu społecznego w Europie. Miliony nielegalnych imigrantów, którzy bez większych trudności przybywają do Europy Zachodniej, burzą ten ład. W pierwszym półroczu tego roku Polska sprawowała prezydencję w Unii Europejskiej. Dlaczego w tym czasie premier Tusk nie zorganizował szczytu Unii Europejskiej w sprawie kryzysu migracyjnego? Dlaczego nie podjęliście tego tak ważnego dla Europy problemu? Dlaczego nie zaproponowaliście debaty, jak rzeczywiście zaradzić kryzysowi migracyjnemu w Europie? Bo potrzeba przede wszystkim uszczelnienia zewnętrznych granic Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo, pani poseł. I zapraszam panią poseł Joannę Frydrych, jeśli jest, nie widzę. Zapraszam panią poseł Agnieszkę Wojciechowską van Heukelom. Jest pani poseł? Jest. Zapraszam serdecznie.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Polacy zdążyli się przyzwyczaić do tego, że Donald Tusk i jego towarzysze to oszuści, ale to, co wyczyniacie w sprawie paktu migracyjnego, to naprawdę jest granica paranoi. Mówicie, że nie ma problemu nielegalnej imigracji, a jednocześnie przywróciliście kontrolę na granicy. Opowiadacie jakieś brednie o setkach tysięcy wiz, a chcecie nam tu zaserwować setki tysięcy niezidentyfikowanych typów bez wiz. Jesteście ludźmi, którzy wmawiają Polkom i Polakom, że napływ migrantów ma nas wzbogacić kulturowo. Ja sobie nie życzę, w przeciwieństwie do państw Platformy, wzbogacania mnie kulturowo przez gwałty zbiorowe i inne zbrodnie.
Powiem więcej, panie Frysztak, pan jako kaowiec się tu wypowiadał. Proponuję kolegę kaowca przenieść do sekcji sportowej. A tak wracając do tematu migrantów, cytat z filmu, proszę sprawdzić. Z dobrego polskiego filmu. Natomiast w tym momencie, proszę państwa, my się nie będziemy godzić na to, żebyście niszczyli Polskę, bo pokolenia Polek i Polaków.
Bardzo dziękuję, pani poseł.
Pochowana mafia. Nie pozwolimy wam.
Bardzo dziękuję, pani poseł. I zapraszam pana posła Marcina Józefaciuka, Koalicja Obywatelska. Jedna minuta.
Szanowna Pani
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Zawsze kiedy w tej sali rozmawiamy o kodeksie karnym, to mam wrażenie, patrząc na ministra sprawiedliwości, że on w ogóle się zachowuje tak, jakby go ten kodeks karny w ogóle nie dotyczył ani teraz, ani w nieodległej przyszłości. I myślę, że to błąd, a ta ostatnia kompromitacja i katastrofa przed Sądem Najwyższym to tylko drobne preludium. Ale wróćmy do projektu. Ten projekt, tutaj był łaskawy poseł sprawozdawca powiedzieć, jak to wiele dobrego czyni. Znaczy, ten projekt jest taki nawet jak najlepsze intencje tego rządu, to znaczy wyrywkowy, cząstkowy, a do tego mam wrażenie, że raczej jeżeli komukolwiek i o kimkolwiek w tym kontekście można powiedzieć dobre słowo, to bardziej o zastępcy ministra niż o samym ministrze. Natomiast co do tych rzeczy, takich jak digitalizacja, takich jak powiedzmy, że zwiększenie transparentności i efektywności samego procesu, czy wsparcie dla profesjonalnych pełnomocników, nikt nie będzie z tym walczył ani tego krytykował. Ja mówiłem, że to co ze wszystkich rzeczy w tym drobnym i wyrywkowym projekcie, podkreślę to raz jeszcze, cały czas żadnej kompleksowej zmiany, pomimo tego, że minęło półtora roku, nie mamy zaproponowanej przez resort w żadnym aspekcie tak naprawdę wymiaru sprawiedliwości szeroko rozumianego. Jest ta kwestia w tym projekcie artykułu 133a paragraf 3a KPK, który zakłada, że te podmioty bez konta będą miały 14 dni na odbiór pisma. Nie wiem, czy to zdaniem resortu nie będzie budziło, czy nie może spowodować jakichkolwiek problemów, no ale to liczę, że jeszcze też Te wszystkie wątpliwości są przeanalizowane, a Ministerstwu Sprawiedliwości życzę odwagi, bo nie można powiedzieć, żeby udało się cokolwiek z tego, co było zapowiadane przed 13 grudnia 2023 roku w resorcie. Wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że na wielu poziomach i na wielu płaszczyznach mamy po prostu regres w stosunku do tego, co było. I jeżeli chodzi o długość postępowań, i jeżeli chodzi o praworządność, i jeżeli chodzi o zaufanie obywateli do wymiaru sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani poseł Jolanta Niezgodzka przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska.